Witam wszystkich. Mleczash Food, A K A. Fakir Bamboo. Otwieramy nagrody za ligę weekendową mm, i za Division Rivals. Um, no i co? Obadamy, co w tym roku, znaczy co, co w tym tygodniu przyniosło nam E A fajnego. Oby coś naprawdę dobrego. Mnie nie interesuje poza Varanem, um, Reusem i Mane. Nic innego nie chcę, nie? Kitu. Nothing else. Dobra. Let's do this. Come on, baby, come on. Aj. <laughs> Dobra. Dobra, dobra. Drugi pick. Francja. Come on, baby. Wan-Bissaka. Uuu, nawet nieźle. Nawet, nawet spoko. Nawet spoko, nieźle. <clears throat> Nie jest źle. Prawy obrońca. E, idealnie wbiję tam za Walkera. Sprzedam sobie tego. I sprzedam sobie... No, jak mu tam. Walkera. Dobra, nieźle. Very nice. Bo trzeba odebrać nagrody. Czy paczki potwierać, żeby nagrody odebrać. Ja miałem parę fajnych sprzedaży. Muszę wam się przyznać. Szczególnie ta tutaj, ta tutaj, ta tutaj, ta... Not so much. Dobra, te sobie powycinamy, tamte musimy obserwować. Po ile chodzą. Coś tu mamy niewystawionego. Dobra. Mniejsza z tym, nie będę was tutaj ten za-, zanudzał. Czas, żeby otworzyć paczki. Okej, baby. Dobra, pierwsza mega paczka. Come on. E A, dajcie coś dobrego. Nie skiwcie. Come on, baby. No niestety. Niestety, nawet nie mam bordu. Ale nic. Takie życie, ziomuś. Nic ciekawego. A, to są zmiany pozycji. Też nie najlepsze. Jakiś ten. Coś wart? Nie za bardzo. Dobra. Idziemy dalej. Kolejna mega paczka. To by to była ta dziwna paczka. Paczka dziwaczka. Come on, baby. Aj. Tylko No ale nic, no. Standardowo. Standardowo. No nie popisali się panowie z E A. Wart. Dobra. Może moja. Nic. Oj, oj. No to słabiutko jak na razie. Paczuchy, kaczuchy. Czarne kaczonko, czy wyrośniesz na piękne kaczonko? Brzydkie kaczonko, Boże. A i nic z tego niestety. No dobra, jeszcze mamy dwie paczki. Tutaj niestety nic nie wpadło. O, to może być coś warte. Ale może później. No, tych panów to sobie damy. Mamy chwilę miejsca. Ma, mamy chwilę miejsca. Dobra. Paczka rzadkich zawodników. Razy dwa. Jej. Dajcie ten walkout. Come on. Come on, come on, come on. Aj, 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 aj. Alan. No zawsze coś. Ile ten Alan chodzi? To by piętnaście ka. Może go zostawię jeszcze. Na Futmos. Dobra. Ostatnia paczucha. Czy teraz coś E A da nam? Czy w tym tygodniu znowu będzie zero walkoutów? Dajcie coś dobrego, niebieskiego manę. Nic innego nie chcę. Come on. Aj. Inform. O nie. Co tu mi wpadło? Zaniolo. Polonia. No. Terrible. Messed up. Oj, oj. No, to w tym tygodniu niestety <clears throat> nie dostaliśmy nic fajnego. Ale trudno, nie? Może za tydzień będzie coś lepszego. No ale jest Wan-Bissaka. Także wbije tutaj bardzo ładnie za Walkera. <clears throat> A Walkera sobie sprzedamy. Deal done. No to wychodzi.
Tak. I tu wchodzi nasz nowy nabytek. Proszę Państwa, Wan-Bissaka. Jak on się w ogóle prezentuje. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. Podoba mi się to. No. Podoba mi się to. No, i tak to wygląda, nie? Także ten. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień. Eleonora.